Witamy z Dohy, szósty dzień Mistrzostw Świata w Katarze. Trwa za nami pierwsza faza turnieju, kilka naprawdę niezłych, historycznych meczów, jak chociażby zwycięstwo Arabii Saudyjskiej z Argentyną albo wygrana Japonii z Niemcami, ale nie tylko o tym porozmawiamy w dzisiejszym programie. Sebastian Staszewski.
Sławomir Peszko, dzień dobry.
Witamy z Kataru. Sławek, jaka to była pierwsza część Mistrzostw Świata? Jaka ta pierwsza runda była? Co zapamiętałeś? Co ci się spodobało? Co cię zaskoczyło?
Nieoczekiwana, ale pokazuje, że drużyny, które są faworytami, nie zawsze są tak dobrze przygotowane i nie wygrywają już tylko jakością. Teraz przygotowaniem do meczu, taktyką i zaangażowaniem wygrywasz mecz. Podobał mi się mecz Walii, która bardzo mocno cisnęła, żeby dojść do remisu. Udało im się po golu Bale'a, natomiast oni grali z taką determinacją, jaką chciałoby się oglądać.
W drugiej połowie szczególnie.
Świetny mecz wczoraj Brazylii zdecydowanie, gdzie tu znowu gwiazdy, lider Neymar prowadził całą grę, Rafinha z jednego boku, Junior Vinicius, no i Richarlison, który strzelił fantastyczną golę, przyjąć polu karnym, w ogóle taki pomysł mieć, żeby sobie podrzucić i strzelić, no to już jest klasowy, klasowy piłkarz, ale w tym meczu akurat dwóch moich kolegów na boisku.
O tym porozmawiamy.
Okej.
Jeszcze wrócimy do tej pierwszej fazy turnieju. Największa, twoim zdaniem, niespodzianka.
Niemcy. Okej, mówi się, że Argentyna z Arabią to w naszej grupie,
Mówimy o porażce reprezentacji Niemiec z Japonią.
z Japonią, no bo to jednak taki też, może nie faworyt, no ale Niemcy wyjeżdżają z Niemiec, no po co jedziecie? Jedziemy po złoty medal, jedziemy znowu po puchar, więc tam jest takie postrzeganie tego turnieju, więc dla nich to jest ogromne rozczarowanie. No, szansa oczywiście na rehabilitację, pewnie będą korekty w składzie, bo nie wyobrażam sobie, że trener nic nie zareaguje. Ale i Argentyna, no jasne, że cały świat skierowany był na nich, na Messiego, a tu Argentyna w 15 minut traci kontroli nad piłką w drugiej połowie i wystarczyło, żeby odmienić losy meczu.
Co z faworytami? Z jednej strony strzelająca jak szalona Hiszpania, z drugiej strony Portugalia męcząca się z Ganą, ale jednak wygrywająca ten mecz 3-2. Zastanawiam się, czy ktoś twoim zdaniem wyrósł po tej pierwszej fazie właśnie na zespół, który można określić mianem takiego zdecydowanego żelaznego faworyta.
No i to by pewnie była Hiszpania, bo sądząc po wyniku, natomiast też przeciwnik nie odzwierciedla przeciwnik rywalizacji i tak wyrównanego poziomu meczu, tak?
7 bramek.
Natomiast świetnie się też zaprezentowała Brazylia, to co mówiliśmy, Portugalia, okej, wczoraj gdzieś tam męczyła, chociaż prowadziła już 3-1 i wychodziła kilka razy do kontry, gdzie przy lepszym rozegraniu mogłoby się skończyć wyżej, tam świetną zmianę w ogóle Leao <laughs> zrobił, ale drużyny, które mają zaplecze na ławce, że mogą sobie pozwolić, że nie gra ten czy jeden, a wchodzi i nie robi żadnej albo robi różnicę, że potrafi rozstrzygnąć mecze na swoją korzyść, to one dojdą jak wysoko.
Wspomniałeś o meczu Brazylijczyków z Serbami. Dla Ciebie jest szczególne spotkanie, bo na boisku dwóch Twoich świetnych kumpli, Filip Mladenović i bramkarz reprezentacji Serbii Wania Milinkowicz-Savic.
Wania.
No i jak ich oceniasz?
W ogóle,
Czy masz z nimi kontakt i jak Ci się oglądało ten mecz właśnie patrząc na to, że grali w nim kumple z Lechii Gdańsk?
o ile z Filipem wiedziałem, że będzie grał w pierwszym składzie, to tak z Wani nie byłem do końca przekonany. Kurde, no, ten Wania, który ustawiał zawsze piłkę przed rozgrzewką na 40 metrze i strzelał sobie wolne, a on jest bramkarzem, to wiesz, trochę świr totalny. Pamiętam też te mecze na Lechu, gdzie dostałem czerwoną kartkę i on dostał, myślałem, że Szymona Marciniaka tam zagryzie.
On też dostał czerwoną kartkę.
<laughs> Po prostu mówię, Wania, uspokójmy się już wszyscy, idźmy do szatni i tak dalej. Natomiast no, bardzo taki charakterny, wielki chłop, taka krew serbska, wiesz, no fajnie będzie, bo myślę ich odwiedzić, także na pewno znam relacje z obozu Serbii.
No właśnie, trzeba się tam wybrać, bo też Filip Mladenović cały czas występuje w polskiej Ekstraklasie, w Legii Warszawa, ale jest też jeszcze jeden twój kolega, Steven Vitoria, który gra w reprezentacji Kanady. Oni akurat przegrali również tym razem, z tym, że z reprezentacją Belgii. Czy ten mecz widziałeś i też właśnie obserwowałeś występ Kanadyjczyków?
Też wszystkich meczów nie jestem w stanie obejrzeć, natomiast przebitki z tego meczu widziałem, bramkę jak najbardziej. Nie widziałem, jak grał Steven, muszę szczerze powiedzieć, natomiast też chcemy odwiedzić, tu akurat mamy hotel amerykański.
A tak, drodzy Państwo, tu mieszkają Amerykanie, którzy dzisiaj zmierzą się z Anglikami. No to będzie taki jeden z najlepszych meczów tej drugiej rundy.
Będzie
Może spróbujemy tam później zajrzeć. Piękny hotel, ale pytanie, czy będzie piękna gra.
Kępiński. Czy będzie piękna gra? Na pewno ze strony Anglii, bo właśnie o nich nie powiedzieliśmy, oni zaczęli też fantastycznie i tam Bellingham, który teraz Transfermarkt wycenił go na 100 milionów euro, to coś niewiarygodnego. Widać, że ma timing w pole karne, jest zabezpieczeniem dla linii ofensywnych, czyli zamyka luki, wszędzie jest tam, gdzie powinno być, ale po odbiorze idzie do przodu, taki box to box piłkarz.
I czy jest jakiś piłkarz, który Ci się właśnie rzucił w oczy, spodobał Ci się, odkryłeś go dzięki temu mundialowi albo któryś potwierdził swoją wielkość?
Na razie, licząc po wczorajszym meczu, no to Neymar. Widać, że prowadzi drużynę i już mniej tego jest takiego show, a bardziej grania pod wynik.
Dojrzał.
Być może. I Anglia, i tutaj Harry Kane, znowu kapitan, który z opaską na ręku przewodzi tej reprezentacji. Co by nie mówić, no on wszystko tam ustala i kontroluje całą grę Anglików.
Byłeś w hotelu reprezentacji Polski, spotkałeś się z piłkarzami, rozmawiałeś z nimi, spędziłeś Z nimi troszeczkę czasu. Rozmawiałeś też z selekcjonerem Czesławem Michniewiczem i muszę Ciebie zapytać, jak oceniasz jego zarządzanie tym turniejem, bo ostatnio sporo kontrowersji, słowa wypowiedziane w takiej nieformalnej rozmowie z dziennikarzami o tym, że nie zamieni wody w wino. Trochę krytyki ze strony kibiców, bo to poniekąd wypowiedź uderzająca w zespół. Na konferencji prasowej wczoraj selekcjoner powiedział, że to nie tak, że zrozumiane to zostało opacznie, że te słowa zostały przeinaczone, no ale pojawiły się od razu w sieci filmiki potwierdzające, że to jednak dziennikarze tym razem mieli rację i złapany został poniekąd na kłamstwie Czesław Michniewicz.
Mhm. A kiedy nie mają racji?
Słuchaj, to trzeba pytać już kibiców. Natomiast złapany na kłamstwie Czesław Michniewicz, no i właśnie, czy to wszystko jest potrzebne? Czy to podkręcanie atmosfery, podgrzewanie, wprowadzanie takiej nerwowości ma jakikolwiek sens?
Widać, że mecz się zbliża i ciśnienie rośnie, że to już jutro i jak wielkie oczekiwania są, żeby wygrać z tą Arabią, bo chyba sobie mało kto wyobraża, że jutro byśmy nie zdobyli nawet jednego punktu i prawdopodobnie będziemy poza turniejem, bo może tak być, że z Argentyną będzie o wiele cięższy mecz. Natomiast ja wstając rano przeczytałem właśnie kilka artykułów sobie, chciałem zobaczyć, co się dzieje. No widzę, że trochę są lekkie, nie jeszcze karabiny, ale takie pistolety otworzone w stronę i selekcjonera, ale też w drugą. Widać, że selekcjoner trochę już chce ograniczyć reprezentację, mniej współpracy, bardziej jeszcze ją zamknąć dla mediów, żeby jeszcze mocniej się skupić na wyniku.
Dla mediów.
Daj Boże, żeby to wyszło, tak? Bo nie chcę sobie wyobrazić, co będzie, jeśli to się w drugą stronę odwróci.
A jak ty to oceniasz? Bo masz doświadczenie. Z jednej strony rok 2016, wychodzicie na kawkę w hotelu, spotykacie się z dziennikarzami, rozmawiacie, żartujecie. Z drugiej strony rok 2018, zamknięci w pokojach, boicie się paparazzi, którzy się tam w okolicach kręcą, z nikim nie rozmawiacie, nie udzielacie wywiadu.
A to się udziela głównie przez wynik. My wygraliśmy tam pierwszy mecz 1-0 z Irlandią.
1-0.
Wiesz, po takim czasie, gdzie Polska nie była na mistrzostwach, wchodzimy, wygrywamy. Dodatkowego dodają kopa mam właśnie dziennikarze, którzy, piłkarzy o Kapustce, o wtedy, który grał, o Arku Miliku, który strzelił bramkę i w tym samym czasie transfer. Coraz więcej pisze, ale pozytywnego. No i to też wpływa później, że miło dzisiaj rozmawia z tym, z jednym, z trzecim i z czwartym, a po Rosji, gdzie przegrywasz pierwszy mecz i zaczęło się od razu jazda, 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 jednym, drugim, z trzecim. No, nikomu się później chciało wychodzić, bo wiedzieliśmy, jak ciężki mecz jest drugi z Kolumbią i gdzieś w głowie każdy miał, że ten turniej już się skończył po pierwszym dniu.
Dużo jest wtedy rozmów o tym, co jest w mediach, czy jednak w trakcie takiego turnieju człowiek się odcina? Czesław Michniewicz coś takiego zresztą zasugerował, że on mediów nie czyta, nie czyta Twittera, nie czyta gazet, nie czyta internetu. Czy to jest w ogóle możliwe?
Nie, nie ma szans, nie wierzę w to. Można to ograniczyć w jakiś sposób, że nie wszystko do ciebie trafia, bo raz, że nie chcesz, tak jak pewnie trener, a dwa, ci to jest niepotrzebne, no ale jest też rzecznik prasowy, który większość informacji trenerowi przekazuje albo musi nawet przekazać.
No jest tak zwany przegląd prasy, który dociera codziennie rano do kadry.
No dokładnie, który dociera do trenera.
Więc czy trener, czy sztab trenerski, no i przede wszystkim piłkarze dużo czytają, jedni chcą trochę, tak jak mówisz, ograniczyć, skupić się na tym, no ale to jest nierealne po prostu na tak wielkim turnieju.
Piłka nożna. Ustawienie reprezentacji Polski. To jest teraz temat numer jeden. W tym pierwszym meczu myślę, że nie tyle zaskakująca, co jednak taka wymagająca pewnej pogłębionej analizy decyzja selekcjonera dotycząca wyjścia czterema obrońcami. Ona spowodowana pewnie głównie faktem, że w tamtym momencie trudno było wystawić trójkę solidnych, regularnie grających w klubie środkowych obrońców. Natomiast czy widzisz tutaj potencjał na ewentualną zmianę taktyki przed meczem z Arabią Saudyjską i przejście na trójkę stoperów?
Ale no właśnie nie, bo to się sprawdziło, my nie straciliśmy gola. Mało tego,
No tak, ale nie strzeliliśmy, a jednak w meczu z Arabią musimy strzelić.
Tak, ale tu mamy 5 zawodników ofensywnych w tym meczu mieliśmy, trzeba pamiętać chyba. Były dwie dziesiątki lewej, dwóch skrzydłowych. I tu jest problem, że ten, nie lubię tego słowa, bo to na szkole trenerzy uczą, transfer pozytywny, ten taki wiesz, po przyjęciu piłki, żeby ten transition był do przodu, tylko te przejście szybsze do kontrataku i na połowie przeciwnika też dłużej się przecież możemy utrzymać. Przecież sytuacja się brała z tego, że podeszliśmy do pressingu raz, odebrał Bielik do Ziela, do lewego i rzut karny. No to
Ale to był właściwie jedyny wysoki pressing naszej reprezentacji.
skoro tam piłkę jesteśmy w stanie odebrać wysoko, no to masz krótszą drogę do bramki, to jest chyba logiczne, więc tutaj bardziej bym zaryzykował, ale obrony bym raczej nie zmieniał. Nawet w tym samym zestawieniu bym wyszedł, bo i komunikacja, i Beres sobie nieźle radził, i Matty Cash, mimo że dostał pierwsze połowie dwie takie wcinki za plecy, to później już się skapnął, że musi trochę zawęzić, żeby te piłki nie przechodziły, więc Wojtek Szczęsny zresztą po konferencji powiedział, że wcale nie miał jakoś wielkiej pracy, no miał dwa strzały celne.
A co z ewentualną grą na dwóch napastników? Czy nie uważasz, że powinniśmy skorzystać z potencjału Arkadiusza Milika, który gra w Juventusie, strzela bramki w Juventusie, jest w wielkim klubie, nawet jeśli ten klub przeżywa pewien kryzys, zresztą klub, któremu ty kibicujesz od dzieciństwa. Czy nie sądzisz, że jednak mając Arkadiusza Milika, za którego pewnie połowa reprezentacji na mistrzostwach dałaby się pokroić, żeby mieć takiego zawodnika, no to nie marnujemy troszeczkę tego potencjału, sprawiając, że siedzi tylko na ławce?
No i tu można szybko tak argumentować, że jednak nasze dziesiątki, które zagrały, mają jeszcze lepsze sezony, które grają w klubach, bo i Zieliński, i Szymański no są w wybitnej formie, o wiele lepszej niż Arek, chociaż jest w lepszym klubie, tak? No, pewnie Zielu by się z tym nie zgodził.
No nie no, Zielu się, patrząc na tabelę szczególnie, na pewno by się z tym nie zgodził.
Zielu, no <laughs> nie zgodzi, no to w lepszej marce, że tak powiem. Natomiast to jest jakieś rozwiązanie i tu pewnie jest zagwozdka tylko trenera właśnie, czy Zalewskiemu da jeszcze szansę, czy po prostu go skreśli, a jeśli go zmieni, to znaczy, że jest dla niego na tym turnieju raczej już lekko odstawiony na tor boczny. No i kwestia właśnie, czy Szymański, czy może nawet Świderski, który jak wiesz w kadrze jest bardzo pożyteczny i może nie gra w topowym klubie i tego nie widzimy na co dzień, tak.
No ostatnio w ogóle nie grał, bo przerwa w MLS.
No ale pokazał w Walii no, swój kunszt taki i nos do strzelania goli.
Muszę jeszcze dopytać, jakieś zmiany personalne widzisz tutaj potencjalnie możliwe? Czy któryś z tych zawodników zawiódł na tyle, że trzeba myśleć realnie o jego wymianie, czy odwrotnie może jest jakiś piłkarz, który ugruntował swoją pozycję, a na przykład nie była ona super pewna? I tutaj takie na przykład nazwisko, zresztą wczoraj był na konferencji prasowej Jakub Kamiński. Co ciekawe, był też tam Michał Skóraś. I trener poniekąd, wydaje mi się, zasugerował, że ten debiut Michała Skórasia jest możliwy na Mistrzostwach Świata.
Czyli, że to jest właśnie ten największy znak zapytania, czy trener da Zalewskiemu teraz znowu masz, odbuduj się w tym meczu, bo zagrałeś średni mecz, ale w ciebie wierzę, bo jesteś dobrym piłkarzem, czy od razu szybka zmiana właśnie na Skórasia, czy może na nieobliczalnego Grosika, na którego liczyłem, że właśnie za Kamyka wejdzie na te 10-15 minut, bo jednak w meczu z Chile tam sobie nieźle radził. No i tak naprawdę tu mamy znaki zapytania, no bo Lewy zostanie, Krycha zostanie, Zielu zostanie, Kamyk zostanie, linia obrony zostanie, więc tu dużo zmian nie będzie. Myślę, teraz tylko nastawienie do piłkarzy.
Jutro mecz z Arabią Saudyjską, wszyscy będziemy kibicować Polakom.
Idziesz na mecz?
No oczywiście, że tak. Ty też idziesz na mecz, widziałem, bilety już gotowe.
Też idę.
Jakie to będzie spotkanie? Tak na końcu muszę Ciebie zapytać. Powiedz, co przewidujesz, wyciągając wnioski po Meksyku, też po rozmowach z piłkarzami, znając mental tej reprezentacji, czego możemy się spodziewać? Bo to jest tak, jak mówią Amerykanie, now or never.
Nie no.
Albo teraz, albo wcale.
Tak, ale teraz już bym nie czekał, że mamy 90 minut i bramkę możemy strzelić w 85, 1-0 wygrać, później będziemy murować. Teraz bym po prostu wyszedł na maksa do nich, wyszedł bardzo wysoko, nawet przez jakiś moment zagrać pressingiem 1 na 1, żeby cały czas pod ciśnieniem być, żeby gdzieś tam z przodu trzymać tą piłkę, no bo jakby będziemy znowu tak zachowawczo, trochę asekuracyjnie i wyczekiwać swojej szansy, to ona może nie nadejść, a jak nadejdzie, to można ją zmarnować.
Będzie się działo?
Będzie się działo na boisku, na trybunach i po meczu.
I w Interii. I w Interii, i w Interii.
I w Interii też, po meczu głęboka analiza.
Wszyscy będziemy oczywiście śledzić to, co dzieje się tutaj w Dosze. Ważny, kluczowy, chyba najważniejszy dzień, trzeba powiedzieć, w tym momencie dla reprezentacji Polski. Sobota, biało-czerwoni zmierzą się z reprezentacją Arabii Saudyjskiej, która no sensacyjnie pokonała Argentynę, ale ten mundial pełen jest sensacji, więc jeśli sensacją ma być zwycięstwo Polaków, to czekamy na to prosto z Kataru dla Państwa.
Sławek Peszko, dziękuję.
I Sebastian Staszewski. Oczywiście codziennie rano widzimy się na Interii i obyśmy już niedługo zobaczyli się w znakomitych humorach. Oczywiście jutro raport przedmeczowy, a w niedzielę widzimy się i będziemy już wiedzieć, czy zostajemy tutaj na dłużej, czy niestety będzie trzeba pakować walizki. Oby nie.
Oby nie, a raczej nie.
Do zobaczenia.